Tekst manny na dwudziestego piątego lutego. Nie samym chlebem człowiek żyć będzie, ale każdym słowem wychodzącym z ust Boga. Ewangelia Mateusza, rozdział czwarty, werset czwarty. Komentarz parauzyjny. Powinniśmy nauczyć się lekcji, że życie człowieka nie polega na obfitości posiadanych dóbr, żywności i ubioru, lecz w najpełniejszym, największym i najwyższym znaczeniu zależy od zupełnego poddania się boskiej woli, od zwracania pilnej uwagi na każde słowo pochodzące z ust Bożych. Wszystkie napomnienia, zachęty i obietnice są potrzebne do rozwoju tych, których Bóg obecnie powołuje do życia wiecznego jako dziedziców ze swym Synem w Królestwie. Jako uczniowie Pana Jezusa, starajmy się zatem coraz lepiej zachowywać w pamięci słowa powyższego tekstu i według nich postępować. Reprint numer trzy tysiące pięćdziesiąt osiem. Komentarz epifaniczny. Życie człowieka nie polega na obfitości ziemskich dóbr, którymi się cieszy. Tym, co naprawdę się liczy, zarówno w udzielaniu, jak i podtrzymywaniu życia, są nauki Słowa Bożego. Bardzo mylą się więc ci, którzy próbują podtrzymywać swoje życie grzechem, za pomocą ziemskich środków. Ponieważ dla wrażliwych i posłusznych serc Słowo Boże jest duchem i żywotem, jest ono dla nich potężne i życiodajne. Równoległe cytaty według tak zwanego Przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, S N P D. Piąta Mojżeszowa, rozdział ósmy, werset trzeci. I upokarzał cię, i głodził cię, i karmił cię manną, której nie znałeś i nie znali twoi ojcowie, po to, by dać ci poznać, że nie samym chlebem żyje człowiek, lecz że człowiek żyje wszystkim, co wychodzi z ust Pana. Psalm siedemnasty, werset czwarty. Co do czynów ludzkich, według słowa Twoich warg, ja wystrzegałem się ścieżek bandytów. Psalm dziewiętnasty, wersety od ósmego do dwunastego. Prawo Pana jest doskonałe, pokrzepia duszę, świadectwo Pana, potwierdzone, uczy niedoświadczonego mądrości. Rozporządzenia Pana są właściwe, cieszą serce, przykazanie Pana jest wyraźne, oświeca oczy. Bojaźń Pana jest czysta, ostoi się na zawsze, rozstrzygnięcia Pana godne zaufania, a przy tym sprawiedliwe, są bardziej upragnione niż złoto, nawet najszczersze, są słodsze niż miód, i to z plastra płynący. Twój sługa także został przez nie oświecony, na tych, którzy ich strzegą, czeka wielka nagroda.
Psalm czterdziesty trzeci werset trzeci. Ześlij swoje światło i swoją prawdę, niech mi przewodzą, niech mnie przyprowadzą na Twą świętą górę i do Twoich przybytków. Psalm sto siódmy wersety dziewiętnasty i dwudziesty. Wtedy zawołali do Pana w swej niedoli, a On wybawił ich z pognębienia, posłał swoje słowo i uleczył ich, i uratował ich przed dołem. Psalm sto dziewiętnasty wersety dziewiąty, jedenasty, czternasty, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty ósmy, czterdziesty pierwszy, pięćdziesiąty czwarty, sześćdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty drugi, siedemdziesiąty siódmy, osiemdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty trzeci, sto trzeci, sto czterdziesty czwarty, sto pięćdziesiąty dziewiąty, sto siedemdziesiąty trzeci i sto siedemdziesiąty czwarty. Jak młody człowiek zachowa swą ścieżkę w czystości, gdy przestrzegać będzie Twego słowa. W moim sercu przechowuję Twoje słowa, aby nie zgrzeszyć przeciwko Tobie. Cieszę się z drogi Twoich postanowień jak z wielkiego bogactwa. Tak, Twoje postanowienia są moją rozkoszą, są moimi doradcami. Dalet. Moja dusza przylgnęła do prochu, ożyw mnie według Twego słowa. Moja dusza płacze ze smutku, podźwignij mnie według swego słowa. Niech zstąpi na mnie Twoja łaska, Panie, Twoje zbawienie, zgodnie z Twoją obietnicą. Twoje ustawy są mi pieśniami w domu mojej pielgrzymki. Pyszni zmyślają przeciwko mnie kłamstwa, lecz ja całym sercem strzegę Twych rozporządzeń. Lepsze jest dla mnie prawo Twoich ust niż tysiące sztuk złota i srebra. J. Niech zstąpi na mnie Twoje miłosierdzie, abym żył, gdyż Twoje prawo jest moją rozkoszą. Moja dusza tęskni za Twoim zbawieniem i wyczekuje Twojego słowa. Gdyby Twe prawo nie było mi rozkoszą, szybko zginąłbym w niedoli. Na wieki nie zapomnę Twych rozporządzeń, bo dzięki nim zachowujesz mnie przy życiu. O, jak gładka dla mego podniebienia jest Twoja obietnica, słodsza niż miód dla mych ust. Twoje postanowienia są sprawiedliwe na wieki, uczyń mnie rozsądnym, abym ożył. Kow. Zauważ, że kocham Twe rozporządzenia, Panie, ożyw mnie według Twojej łaski. Niech Twoja ręka będzie mi pomocą, bo wybrałem Twe rozporządzenia. Tęsknię za Twoim wybawieniem, Panie, a Twoje prawo jest moją rozkoszą.
Izajasza rozdział trzydziesty werset dwudziesty pierwszy, a twoje uszy usłyszą słowo spoza siebie, mówiące, to jest droga, idźcie nią, gdy będziecie szli w prawo lub gdy będziecie szli w lewo. Jeremiasza rozdział piętnasty werset szesnasty, gdy znajdywałem Twe słowa, pochłaniałem je. Twoje słowo było mi weselem i radością mojego serca, gdyż wzywano nade mną Twego imienia, Panie, Boże zastępów. Ezechiela rozdział trzeci werset trzeci, i powiedział do mnie, synu człowieczy, nakarm swoje ciało i napełnij swoje wnętrze tym zwojem, który ci daję. Zjadłem więc, a był w moich ustach słodki jak miód. Amosa rozdział ósmy wersety jedenasty i dwunasty. Oto nadchodzą dni, oświadczenie Pana Jahwe, że ześlę głód na ziemię, nie głód chleba i nie pragnienie wody, ale słuchania słów Pana. I będą błąkać się od morza do morza, i tułać się z północy na wschód, by znaleźć słowo Pana, lecz nie znajdą. Ewangelia Mateusza rozdział siódmy wersety od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego. Każdy więc, kto słucha tych moich słów i wypełnia je, porównany będzie do człowieka mądrego, który swój dom zbudował na skale. I spadł deszcz, wezbrały rzeki, dmuchnęły wiatry i uderzyły w ten dom, lecz on nie runął, gdyż został posadowiony na skale. A każdy, kto słucha tych moich słów, lecz ich nie wypełnia, porównany będzie do człowieka głupiego, który swój dom zbudował na piasku. I spadł deszcz, wezbrały rzeki, dmuchnęły wiatry i uderzyły w ten dom, i runął, a jego upadek był wielki. Ewangelia Łukasza rozdział jedenasty werset dwudziesty ósmy. On zaś odpowiedział, szczęśliwi są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i przestrzegają go. Ewangelia Jana rozdział piąty wersety dwudziesty czwarty i trzydziesty dziewiąty. Ręczę i zapewniam was, kto słucha mojego słowa i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie zdąża na sąd, ale przeszedł ze śmierci do życia. Zgłębiacie pisma, ponieważ wy sądzicie, że macie w nich życie wieczne, a tymczasem one składają świadectwo o mnie. Rozdział piętnasty werset trzeci. Wy już jesteście czyści, przez słowo, które wam przekazałem.
Rozdział dwudziesty werset trzydziesty pierwszy, te zaś zostały spisane, abyście uwierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście, wierząc, mieli życie w Jego imieniu. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty werset trzydziesty drugi, a teraz powierzam was Bogu i słowu Jego łaski, zdolnemu zbudować i dać dziedzictwo między wszystkimi uświęconymi. Pierwszy Tymoteusza rozdział czwarty wersety piąty i szósty, bo poświęcane jest przez słowo Boga i modlitwę. Wykładając braciom te sprawy, będziesz wspaniałym sługą Chrystusa Jezusa, karmiącym się słowami wiary i pięknej nauki, za którą poszedłeś. Pieśni dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści dwa, dwieście sześćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dziewięć, trzysta jedenaście. Wiersze Brzasku, czterdzieści trzy, On mnie prowadzi. Lektura uzupełniająca, reprinty numer cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć. Tekst manny na dwudziestego piątego lutego, nie samym chlebem człowiek żyć będzie, ale każdym słowem wychodzącym z ust Boga. Ewangelia Mateusza rozdział czwarty werset czwarty. Pytania, czym żyłem żyłam w tym tygodniu? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.